Chodzi troszeczkę o podkreślenie różnicy temperamentów pomiędzy panem prezydentem Dudą a panem prezydentem, prezydentem Nawrockim. Wiele osób spodziewa się i przypuszczam, że słusznie, że podczas gdy pan prezydent Duda nie wykonywał jakiejś przesadnej aktywności, to pan prezydent Nawrocki będzie prezydentem bardzo aktywnym, także bardzo aktywnym w takim sprawdzaniu rządu, robieniu temu rządowi pewnych trudności, a także prowadzeniu po prostu swojej polityki. To już bardzo wyraźnie w tej chwili widzimy, że będą to zarówno elementy związane z polityką wewnętrzną, jak i polityką zagraniczną. Należy się spodziewać z całą pewnością wojny ideowej, ponieważ um, widzimy już w tej chwili, że obóz Karola Nawrockiego, a także i Prawo i Sprawiedliwość wyraźnie wykonuje ukłony wobec um, pewnego, pewnej nowej politycznej ideologii, która się krystalizuje w Pałacu Prezydenckim, ale zupełnie nie w Warszawie, tylko w Waszyngtonie, czyli MAGA. To jest to, ta ideologia Make America Great Again, która jest takim skrystalizowaniem pewnych trendów populistycznych funkcjonujących w polityce globalnej już od kilkunastu lat. I to właśnie ta ideologia to jest to, co będzie prezentował, reprezentował pan prezydent Nawrocki.